Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Tiger zero sześć. E, witam was w kolejnym odcinku z World of Tanks. Tak, wczorajszy odcinek wam się spodobał i postanawiam kontynuować. Jeszcze e, zostało już, już jeszcze gdzieś tak osiem odcinków i kończę serię, tak. I dzisiaj mamy drugi luty, e, a tego, a ten, no, a jutro mam imieniny. I się bardzo cieszę, tylko że imieniny nic mi nie, nie dają. E, dobra. Niedawno się i akurat wykąpałem. E, dobra, jedziemy. E, co się jeszcze miałem powiedzieć? E, nie wiem, czy znacie grę Live to Dead cztery, czyli Left dwa Dead cztery. Gra z dwa tysiące dziewiątego roku. Gra ma już prawie, no, prawie jedenaście lat ma w tym roku, a Minecraft już ma... Czekajcie, lepiej będzie. O! O Jezu, dobra, tam widzę typa. Nie, nie, nie dostał. Ja muszę, ja staram się nie zginąć. Ej, no, ej, on nie dostaje nic. Jaki debil. Co, no? No co, chcesz się bić? No, no chodź. No ej, no on nic nie dostaje, no. No dostał od kogoś, ale nie ode mnie. O, w końcu ode mnie dostał. Szybciej przeładowuj tą amunicję. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, jeszcze kilka. Nie, nie może nikt go zabić. Nie może. Tylko ja muszę. Ja muszę. Muszę tylko. Ja chcę go zabić. Jak zabiję go, to... Jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze. Jeszcze szybko, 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 szybko. No, jak idioto. O, nie, nie. Fuck, fuck. O, nie trafiłem go. No jak idiota głupi. No nie, ja nie mogę. Nie. Fuck. Fuck, szybciej, no jedź, no. No chcę, muszę go zabić. Szybciej. Jeszcze, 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 jeszcze. No co za nic nie dostaję, no. No jedź szybciej. Mnie oni denerwują, ta gra mnie irytuje po prostu. Szybciej.
No nie, no. Jak mnie on, ta gra mnie to irytuje już po prostu, nie? Dobra, szybciej, no dawaj, no. No zabij, bo zginę zaraz. No nie, no gdzie, no jakiego mam upośle, upośledzonego czołga mam? No szybciej go zabijuj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No czemu oni go za mnie zabijają, no? Jezu, jak mnie ta gra denerwuje, naprawdę już nie wiem gdzie jechać. O, tym mam jechać. No, no patrzcie na to, nie? Jezu. Naprawdę ta gra mnie już irytuje. Dobra, no jedź szybciej, Jezu, jakie te czołgi są takie wolne. Dzisiaj miałem akurat fajny dzień, ale mi się zepsuje. No ja, no nie, no. O nie, no! Jezu, jeszcze muszę raz, nie? Muszę opuścić, niestety. Jak... Ale mnie ta gra denerwuje, no. Ja... Jeszcze raz. Muszę wygrać. Mam debili w tym teamie. Mi specjalnie, oni chyba mi specjalnie ich zabijają, yy, tego, zabijają, nie zabijają. Ale robią to specjalnie, żeby mnie wku-, żeby mnie wkurzyć. Bym przeklął, ale nie będę przeklinał, bo ja nie mogę, bo jestem niepełnoletni, zostało mi cztery lata do osiemnastki. No, no gdzie ty jedziesz? Ja teraz nic nie, nie, nie klikam. No jedź, jedź tam, no szybciej! Jezu, mam lagi. No szybciej, no! Odsłoń mi! Nie traf, nie, nie dostał nic. No, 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 no szybciej, szybciej, szybciej. Nie, fuck. Dobra, szybciej, szybciej, no dawaj, no dawaj, no dawaj, no dawaj. Nie, bo on mi za... Jaki debil! No szybciej, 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 szybciej. Jest! No w końcu kogoś zabił, zniszczyłem. No mogłem tak od razu powiedzieć, że, że zniszczyłem. Zapominam, co mam gadać. I już teraz nie wiem, co mam powiedzieć. Mnie to właśnie irytuje.
Dobra. No nie dostano. No szybciej.
Weszło jak w masło.
No szybciej z tą lodziarnią. Jeszcze.
Raz i pójdzie w piach.
No ej no. Dobra. Akurat mi szybciej się przeładowuje czy równo?
Raz i pójdzie w piach.
Boże, mogłem unik, unik zrobić. O! Niedługo, już niedługo. Nie może, nikt go nie może zabić, tylko ja muszę. O, jeszcze, jeszcze, dawaj.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
No szybciej, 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 szybciej. No, no ruchy, ruchy.
To musiał poczuć.
Jeszcze, jeszcze jedno. Jeden jeszcze. No szybciej, szybciej, szybciej. Nie. Jest, dobra. Dwóch zabiłem.
Czołg wroga wyeliminowany.
O nie, dobra. O Boże, jak mnie, to, jak mnie irytuje po prostu. No, no gdzie to? No Jezu, no jak mnie... No. Jezu. Ej, ej, ej. No fuck! Fuck!
To musiał poczuć.
Nie dostał! Oni nic nie dostają po prostu, nie? No jeszcze!
Jeszcze raz i pójdzie w piach.
No szybciej, kusa! No szybciej, no! Jak, no jak oni, jakie lamusy to są, Jezu, jak mnie irytują! No, no nie dostał! Jest, dobra.
Przeciwnik zniszczony.
No ej, no, no jak on jedzie mi, no! No gdzie ty jedziesz? No uciekaj!
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Szybciej, no! Nie, nie, nie opłaca mi się chować, no szybciej jedź, jedź pod tą górkę!
Oberwaliśmy. Z wozu.
Dobra, jak jeszcze raz? Chcę jeszcze raz grać. Zajmowanie bazy. Chcę grać! Ja nie będę was teraz zanudzał. No chcę grać, no jak się tu jeszcze raz gra? Nie wiem, co to jest zajmowanie bazy. Nie będę czekał, kiedy wygramy, nie dość, że będę was zanudzał jeszcze, to jeszcze zostało trzy minuty. I już prawie dwie. To mi się nie opłaca. Dobra, poczekam to do zajmowania bazy i zobaczę tego, yy, no, o co tutaj chodzi. Sojusznicy zajęli bazę. A dobra, wygraliśmy. Ale fajnie, nie?
Zostało mi jeszcze sześć minut, mogę nagrywać ten odcinek. E, no nie wiem, czy mi się opłaca, chyba mi się nie opłaca. Nie wiem. No dobra, do e, konto premium e, pozwala, pozwalała zdobyć pięćdziesiąt procent więcej P D i kredytów w bitwie. I co, pewnie coś jest płatne. No, widzicie. A, dobra, jest osiemnasta dwadzieścia pięć. No ej. No. Kurde. Zmień awatar. Eee, za i awatar stalowy, mm, rzad, rzadki, moje. Tak. Nie, wszystko. Eee, a jeszcze sobie zagram ostatni mecz i kończę odcinek. Ale chociaż na, jak teraz nagrywam w ogóle e, pierw, pierwszą rundę e, w, w odcinkach World of Tanks, to nikogo nie, nie mogę zabić. A jak już jest druga runda, to mogę kogoś zabić. Nie? I to jest właśnie fajne. Dobra, szybciej. Yy, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Do roboty.
A no nie, no znowu ta mapa, ja tej, ma ja tej mapy nienawidzę, nie? O Boże. Yy, dobra, ale jakoś damy, damy radę. Damy radę, nie? O Boże, najgorzej, bo dziesiątego lutego już będzie chyba dziesiąty odcinek tej gry. Eee, nie, chyba ta seria niech, niech, niech jeszcze dłużej trwa. Eee, dobra, dobra. Eee, teraz tu. Nie, a nie, dostał.
To musiał poczuć.
Ale mało. Szybciej, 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 dawaj.
Jest nasz.
No. No szybciej.
To musiał poczuć.
Nie, po, nie poczuł. Ta jak musiał poczuć, skoro nie poczuł? Nie jedź teraz! On chyba ucieka. Lamus jeden. No, o, no, jaki lamus? A tu jest te, tu jest, jest jeszcze jeden.
Niezły strzał.
No. Ale to są lamusy. Najpierw są, sapią się tu do mnie w tej grze, a potem uciekają.
Jest nasz.
No lamusy jedne. Ja ich nienawidzę. Jak psa po prostu. Znaczy nie, psy, psy to ja lubię, ale dzisiaj jak byłem z kolegami, to za nami łaził pies i nas zdenerwował, a po chwili go głaskaliśmy.
Niezły strzał.
Ja nie lubię, jak jakiś... Dla, na, za mną to wszystkie psy praktycznie chodzą. Zejdź mi z drogi. No co za debil głupi, no! Jaki debil głupi, nie? Nie, ja napiszę do niego. Ym, jak... Ko, kto... Kto w ogóle tego? Nie wiem, czy to jest z... To jest obcokrajowiec. Nie pamiętam, kto go zabił, bo nie spojrzyłem się. A, dobra. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. To do jutra, na razie i cześć.